Elza? Ulepimy dziś bałwana. No chodź, zrobimy to. Tak dawno nie widziałem cię. Nie chowaj się, uciekłaś gdzieś czy co? Bawiłyśmy się razem, a teraz nie. Dlaczego tak jest, czy wiesz? Ulepimy dziś bałwana, albo zrobimy coś innego. Anka, idź sobie. No to cześć. Ulepimy dziś bałwana. Na rower może wolisz iść? Czy długo jeszcze tutaj czekać mam? Bo do obrazów zacznę gadać tu jak nic. Jedziesz, Joanna. I tak mi jakoś ciężko, samej wśród tych ścian, tykanie zegara znieść. Elzo, wiem, że tam cię znajdę. Ludzie pytają, co i jak. Mówią odwagi, choć ciężko mi. Chcę otrzeć twoje łzy. Czy dasz mi znak? Nie mamy nic prócz siebie. Ciebie ja, ty mnie. Jak mamy dalej żyć? Ulepimy dziś bałwana.